Serdecznie witam na kolejnych zajęciach z cyklu tłumaczenie zdań z języka polskiego na język angielski. Dzisiaj będziemy korzystać z formy przeszłej, past simple, czasowniki regularne. Jeżeli ktoś nie zna tego tematu, serdecznie zapraszam do poziomu dla średnio zaawansowanych, lekcja numer 1 i 2. Zasady są proste, jeżeli ktoś potrzebuje odrobinę więcej czasu, proszę sobie zatrzymać ten materiał wideo. Na kolejnym slajdzie będą odpowiedzi, ja także te zdania przeczytam, a później dodam kilka słów od siebie, dlaczego te zdania wyglądają tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że to Wam również pomoże usystematyzować wiedzę z języka angielskiego i kwestię, jaki jest poprawny szyk zdania i jak poprawnie budować proste, a nawet skomplikowane zdania. Uwaga, czytam wszystkie zdania. Pierwsze. I wanted to go to a park, but Mom decided to go to a shop. Drugie. Did you watch TV in your bedroom yesterday? Trzecie. Marek doesn't want to go to school because he doesn't like the teachers. Czwarte. Children walked in the park yesterday. Piąte. Did you open the window in the living room? Szóste. Zuza played with Paweł in the garden. Siódme. I called Tomek, but he wasn't at home. His wife and I talked, and Tomek was at the office. Obiecany komentarz ode mnie, mam nadzieję, że dużo Wam to wyjaśni i dużo pomoże. Zacznijmy od zdania numer 1. Przede wszystkim pamiętajcie, że język angielski nie jest językiem fleksyjnym lub nie tak fleksyjnym jak język polski. W języku polskim dla każdego zaimka osobowego odmienia się czasownik inaczej. Natomiast w języku angielskim, w szczególności w formie przeszłej, ta forma, jak na przykład wanted, do każdego zaimka osobowego, do każdej osoby jest identyczna. Skąd więc możemy wiedzieć, kto chciał, jeżeli nie postawimy przed tą formą zaimka osobowego? To musi być zawsze. Mamy chciałem pójść, dwa czasowniki, więc musimy je połączyć właśnie przez to. Tak samo dzieje się dalej, gdzie mamy mama postanowiła, że pójdziemy. Ponownie dwa czasowniki, postanowić, pójść, że pójdziemy. Mówiłam to na lekcji poziom średnio zaawansowany, lekcja druga, czasowniki regularne i ich wymowa. Łączymy właśnie dwa czasowniki przez to to.
Zdanie numer 2. Jeden z bardzo powszechnych błędów. W języku polskim mamy fantastyczne słowo czy, które może zadać pytanie. Ale w języku angielskim to słowo czy będzie ulegać zmianie ze względu na właśnie czas, jak i aspekt. W związku z czym dla czasu przeszłego musimy pamiętać, że tym sygnalizatorem jest did. A pozostałą część zdania, you watch TV, to wygląda prawie jak twierdzenie, czyli tak naprawdę jak Wam tłumaczyłam z tym sygnalizatorem, stawiamy go na samym początku, tak aby kogoś poinformować, halo, uwaga, skup się, będzie pytanie, będzie pytanie w czasie przeszłym i już po raz kolejny tej formy przeszłej nie potrzebujemy, bo właśnie to mamy w naszym sygnalizatorze. Uwaga na szyk wyrazów. Jeżeli idzie o określenie kiedy, będziemy to yesterday dawać na sam koniec, a wcześniej gdzie. Idąc do zdania trzeciego, drobna pułapka, użyłam czasu teraźniejszego, aby sprawdzić, czy pamiętacie, jaki tutaj był sygnalizator. Tutaj dla trzeciej osoby mamy doesn't, ponieważ już się pojawia tutaj odmieniona forma, mamy s, do tego s nie będziemy dawać ani do want, ani do like. The teachers, bo jeżeli chodzi o Marka, wnioskujemy, że są to konkretni nauczyciele tej szkoły, dlatego właśnie nie lubi do niej chodzić. Uwaga w zdaniu czwartym. Ja tutaj tak naprawdę niepoprawnie napisałam, ale napisałam to w taki sposób ogólny w języku polskim. Po polsku faktycznie powiemy, że dzieci spacerowały. Tak naprawdę to brzmi dzieci pospacerowały, pochodziły, ponieważ ten czas przeszły zawsze mówi o czymś dokonanym, skończonym. Ale my bardzo często wymiennie używamy takich właśnie niepełnych, niedokończonych form, że gotowałam zamiast ugotowałam, a mówimy jednak o rzeczy zrealizowanej. Uważajcie na to bardzo mocno, bo to właśnie będzie nam się mylić. To tylko i wyłącznie past simple, nawet jeżeli po polsku tak po prostu kolokwialnie mówimy, jakby nie było. Idziemy dalej. Zdanie numer 5, podobnie jak w zdaniu numer 2, zaczyna się od operatora did, ponieważ to właśnie ten operator, sygnalizator, jak ja to też nazywam, właśnie zastępuje nasze słówko czy. Oczywiście w zależności czy to czas teraźniejszy, czy przeszły, czy czasownik mocny, czy słaby, to to słówko czy w języku angielskim może wyglądać inaczej. W zdaniu numer 6 myśmy mówili na poziomie średnio zaawansowanym, lekcja numer 2, że możemy powiedzieć I played, kropka, po prostu, że się bawiłam. Tutaj dopowiadamy z kim, jest to słówko with. No i pamiętajcie, in the garden, w, in, oczywiście konkretny ogród, bo na pewno należący do domu, w którym mieszka Zuza.
Dalej, zdanie numer 7. Także mówiłam to na drugiej lekcji, jak poznawaliśmy czasowniki regularne w formie przeszłej, że jeżeli nie podaję przyimka, to znaczy, że dla tego czasownika nie mamy przyimka. Nie mówi się więc I called to, tylko po prostu I called i od razu ktoś lub miejsce, tak jak instytucja. Stąd mamy I called Tomek. Uwaga, z home musimy użyć at, ponieważ mówimy o domu jako naszym miejscu, to nie musi być dom jako budynek, bo to może być też mieszkanie, więc at home jest zawsze w domu, tak jakby u siebie. Jeżeli idzie o his wife and I, możliwe, że niektórzy z Was napisali I and his wife, ok, natomiast aby to brzmiało po prostu grzeczniej, to I zostawiamy później, nie po prostu nacechowujemy tylko I jako tak ważnego zaimka osobowego, zostawiamy go na potem. Oraz at the office, jeżeli ktoś z Was nie pamięta, zachęcam do wrócenia do tych materiałów. Niektórzy z Was mogli mieć tutaj in, jak najbardziej to też jest poprawna forma. Różnica jest taka, szybko przypominając, że in to tak jak coś jest w pudełku, czyli jest w środku, to na pewno jesteśmy w środku, w tym budynku, w tym pokoju. At nie musi oznaczać, że jesteśmy akurat w tym pokoju, bo możemy być na parkingu, w szkole przykładowo na boisku, możemy przechodzić z jednego budynku do drugiego, więc wtedy nie jesteśmy w środku, tylko gdzieś na tym terenie.
Tak jak poprzednio, jeżeli potrzebujecie, zatrzymajcie sobie czas.
I to właśnie dzięki temu at przekazujemy. Uwaga, czytam wszystkie zdania. Zdanie numer 8. What was it? 9. I asked what it was. 10. I asked my dad what it was. 11. Did you want to decide what you wanted to eat? 12. We didn't want to watch TV, so we decided to go to the park. 13. Grandma was 87 in 2020. 14. How old were you in 2010? 15. Uncle refused and he was at home on Saturday. Teraz przejdziemy do komentarza.
W pierwszej kolejności zdanie numer 8. Czasownik to be jest czasownikiem mocnym, wychodzi więc on przed zaimek osobowy it. Ale jeżeli jest słowo pytające, tutaj what, to ono musi stanąć jeszcze wcześniej na pierwszym miejscu. Uwaga na zdanie numer 9. I asked what it was. Tutaj już nie odwracamy what was it, ponieważ nie ma pytania, nie ma znaku zapytania na końcu, więc układamy to jak twierdzenie. I dokładnie tak samo i z tego samego powodu wygląda zdanie numer 10, ponieważ tam nie ma żadnego znaku zapytania, bo to nie jest pytanie, tylko twierdzenie. Ale uwaga, w 11 już mamy na końcu pytajnik, z tym, że nie możemy stawiać dwóch pytań w jednym. Podobnie tą samą zasadą, czyli zasadą jednego, kierujemy się na przykład w czasie teraźniejszym, kiedy do he, she, it dajemy tylko jedno s, dlatego mamy na przykład Marek doesn't like, a nie doesn't likes. Tak samo jest w czasie przeszłym, gdzie przykładowo w przeczeniu mamy tylko jedną formę przeszłą naszego operatora, stąd przykładowo Marek didn't go czy Marek didn't want, a nie didn't want it. Patrzymy dalej. Uwaga na spójniki, łączymy te czasowniki przez to. Uwaga, bo the park, no to na pewno ten, który znamy, do którego często chodzimy. Później jest czasownik to be, forma przeszła i lata dzielimy zawsze na dwa, stąd 2020. Podobnie 2010, 2010. Też jest czasownik to be, ale przed nim fraza pytająca how old. No i w 15 z dniami tygodnia zawsze stawiamy on. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję i widzimy się na kolejnej serii.